Dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, jestem w firmie Amach znowu. Tutaj pan Sebastian skraca łańcuchy, przedłuża. Nie wiem, co tutaj jeszcze można z tymi łańcuchami zrobić. Ja dzisiaj przyjechałem, żeby pokazać dla Was, bo są zapytania na kanale o pilarki lekkie, pilarki, pilarki takie poręczne do pracy na dachu, dla cieśli, dla ogrodników, dla osób, które już nie chcą korzystać z ciężkich pił. I taką ofertę fajnych pilarek przygotowała firma Yamabiko, czyli Shindaiwa i Echo. Trzy modele wcześniej były troszeczkę inne, teraz są kolejne nowe. W Echo jest to C S dwadzieścia pięć jedenaście W S, w Shindaiwie jest to dwieście pięćdziesiąt jeden W S i taka jednoręczna dwieście pięćdziesiąt jeden T S, też z Shindaiwy. Bardzo lekkie pilarki, wydawać by się mogło, że zabawki i nic z nimi nie zrobimy, zaraz się zepsują, rozkleją, bo są plastikowe. Otóż słuchajcie, nie są to pilarki bardzo solidnie wykonane. Zresztą firma Yamabiko nas przekonała we wcześniejszych modelach i w innych konstrukcjach, że jest to sam top pilarek. Mam tutaj skserowane z katalogu części budowa silnika, korpusu, karteru. Okazuje się, że słuchajcie, w środku jest wszystko ze stopu magnezowego w konstrukcji klasycznej. Dlaczego klasycznej? Konstrukcja klasyczna, czyli bez żadnych takich udziwnień, z otwartą, z otwartymi kanałami na skrzynię korbową. Jest to konstrukcja, która daje szansę z-, zrobić najmniejsze silniki, jakie tylko są możliwe, jeśli chodzi o dwusuwa. Dlaczego to jest takie istotne? Wcześniej kiedyś produkowano silniki dwusuwowe z kanałami zamkniętymi na skrzyni korbowe. Były dość dobre, ale nie pozwalały ograniczyć masy i nie pozwalały ograniczyć rozmiarów. Te rozwiązanie klasyczne, e, stosowane już od wielu lat, jest jednym z najlepszych. Najlepiej e, smaruje tłok, pierścienie, cały układ korbowy i to jest rozwiązanie naj, o najmniejszych rozmiarach. Już wiemy, że słuchajcie, jest tutaj wszystko w środku, mimo że cała obudowa jest plastikowa, to w środku jest stop magnezowy i on powoduje, że nie ma szans tego tak łatwo załatwić. Chociaż każdy wie, że można to zrobić w bardzo łatwy sposób, nie dolewając oleju do mieszanki. Tutaj Pawła, mamy jeszcze przy sobie Pawła. Ostatnio żeśmy robili z Pawłem film o Shindaiwie pięćset jeden między innymi. I tutaj jeszcze pan Paweł powiedział mi, wspomniał wcześniej, że wcześniej były tak zwane miski dokręcane do y, cylindrów i to było gorsze rozwiązanie. Cały y, korpus, cały y, Karter, w którym mieści się korbowód, łożyska, to jest znacznie lepsze rozwiązanie. I to jest właśnie w tych pilarkach, dlatego dają możliwości ich eksploatacji mocniej i wydajniej i są dużo trwalsze. No cóż, z bliska się przyjrzymy każdym z nich, bo obie, jak widzicie, mają rękojeści takie tradycyjne. Jedna jest jednoręczna, też tradycyjna, tylko do innego zastosowania. Co te pilarki w sobie mają? Panie Pawle, pan może doda coś od siebie. Jakie łańcuchy, jak się filtry zdejmuje, jak się do filtra dostajemy, jaka jest budowa sprzęgła, co jest pod spodem. Proszę bardzo.
Wszystkie pilarki są wyposażone w łańcuchy trzy ósme cala o szerokości rowka jeden przecinek trzy milimetra. Jednoręczna ma troszeczkę krótszą prowadnicę trzydziestkę.
Shindaiwy w oryginale. No tak.
Przepraszam, dwudziestkę piątkę.
Dwudziestkę piątkę,
Za to dłuższe są wyposażone w trzydziestki.
trzydziestki, tak. Ta jest praktycznie identyczna do tej.
Różnią się tylko kolorem.
Pojemność, wszystko to samo.
To są te same pilarki, tylko są w różnych kolorach. Filtr powietrza, zatrzask na górze, plastikowy otwieramy do przodu, pokrywkę otwieramy do góry, filterek przekręcamy w lewo. I jest rozbieralny do czyszczenia.
Prosta sprawa.
Tak.
Prościzna. Tak jak w Shindaiwy pięćset jeden.
Tak, tak, dokładnie. To jest ta sama konstrukcja.
Identyko. Gaźnik, słuchajcie, Walbro. Jedna z najlepszych konstrukcji, prosta, wszędzie niemalże stosowana. Fajne gaźniki. Także czy tutaj trzeba stosować klucz serwisowy?
Tak.
Czyli zwykłym śrubokrętem już nie.
Klucz serwisowy nawet do regulacji wolnych obrotów.
Nawet do wolnych, nawet tutaj do wolnych obrotów, tak?
Tak, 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 tak.
Hmm, proszę bardzo. Czyli już mamy takie małe trochę utrudnienia, żeby osoby niekompetentne tutaj nie wsadzały pazurków. Szkoda, ale te klucze serwisowe są wszędzie dostępne, na Allegro można kupić, także kto lubi pokręcić tak jak ja, to sobie kupi i będzie według własnego uznania ją regulował. No dobra, mamy jedną przetestowaną, to jest dwieście pięćdziesiąt jeden W S Shindaiwy. Jeszcze zobaczymy etykietkę, jak ona tutaj wygląda. No tak, Yamabiko. Hmm, coś jeszcze jest? Made in Japan, tam na czarnym polu widzimy. Czy tak. No cóż, mniejszych pilarek to ja jeszcze w życiu nie widziałem yy, i sądzę, że nie zobaczę, no chyba że zabawki. One tak wyglądają trochę jak zabawki, ale to są naprawdę potencjalnie bardzo dobre piły. Odprężników nie mają, bo tu jest pojemność niewielka.
Tak, mała pojemność, dwadzieścia pięć centymetrów.
dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych.
Rozrusznik. No dobrze, zobaczmy teraz tą mniejszą, tak?
Tak, jednoręczna.
Jednoręczna.
Filterek powietrza. Mam uchwyt, uchwyt do paska.
Tutaj podobnie, wydaje się, że to akumulator siedzi. I idziemy na drzewo.
I tak samo blokada jest plastikowa. Filterek. Zasada podobna.
Prosta sprawa, fajna rzecz. Filterki bardzo dobrej jakości, nie przepuszczają brudu. To jest bardzo istotne. A tu jest ssanie inaczej troszeczkę rozwiązane. Identycznie?
Identycznie.
Aha, identyko. Zaraz zobaczymy.
Tak samo.
Tak, też. Tu jest ssanie. Tak lekko ukryte, żeby nie obłamało się, żeby go nie ruszyć. Fajnie to zrobione jest. dwadzieścia, dwadzieścia, nie, dwieście pięćdziesiąt jeden T S. Taka malutka. Ile ono może ważyć? Co, Paweł?
Niewiele.
Niewiele, co?
Niewiele. Wagi prawie nie czuć.
To są zupełnie innej klasy.
Dostęp do świecy.
O, to to jest fajne. Że pokażesz to nam. Tu jest, słuchajcie, świeca w tym miejscu z tyłu, bo konstrukcja silnika jest leżąca do tyłu, cylinder jest do tyłu, nie tak jak w klasycznych do góry, z przodu tam, tylko tu jest w ten sposób. Ależ to jest malutkie, wszystko poukrywane. No fajne to jest. Trzeba się do tego przyzwyczaić, słuchajcie, bo to jest konstrukcja zupełnie inna.
Wszystkie modele mają identyczne boczki. Nakrętka schodzi razem z boczkiem. Hamulec jest w boczku. Tak samo napinacz łańcucha też jest
Napi- Profes- profesjonalny. Nakrętka nie gubi się. Mhm. Ale zobaczcie, ma ta pilarka potrójne sprzęgło. To tam już jest takie lepsze. Fajne. No dawaj. Wy...
sprężynki, tłumik już z katalizatorem.
Wow. Tak?
Już tutaj tak.
Niektórzy nie lubią katalizatora. Zdejmiemy to jeszcze? Pokażemy co i jak? Dlaczego chcę to, słuchajcie, zdjąć? Bo chcę wam pokazać, że tutaj, gdzie ma być metal, to metal jest. Tutaj, gdzie chodzi łańcuch i delikatnie czasami może ocierać, gdzie jest podawanie oleju, to jest wszystko taka blacha metalowa, dość solidna, wstawiona, e, bardzo twarda, e, także to sprzęgło bardzo mocno, solidnie wygląda, powiem Ci, wiesz, naprawdę aż się nie spodziewałem, że tu jest takie mocne sprzęgło.
Bardzo twarde.
Także tutaj cylinder kawałek widać, e, No.
Mikrofon dajcie numer dla pani Ewy.
Nawet kanały przepukujące widać. To jest takie yy, niby małe, ale te kanały widać, że są szerokie. No, ale to naprawdę to jest takie lekkie, że no, fajne to jest.
Wychwytnik łańcucha już jest takich profesjonalnych, obrotowy.
Mhm, czyli jak...
Nawet jak łańcuch spadnie, nic nie zrobi.
Mhm.
Obróci się i dalej jest gotowy.
I dalej. No i też, że się nie stępi, nie? Bo niektóre te ograniczniki były takie metalowe, które tępiły, tak łańcuch zdewastowały, że jak później się łańcuch wstawiło, to ten łańcuch tak szorował i niszczył prowadnicę.
Tak, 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 tak. Aluminiowy.
Więc tutaj jest to już poprawione. Ja miałem z tym problem nie raz, jak zaczynałem przygodę z piłami i się dziwiłem, czemu u mnie tak te łańcuchy szorują. A to właśnie, jak spadnie, trzeba uważać, żeby nie spadł. Jak już spadnie, to to trzeba te miejsca, gdzie są zadry na prowadzących ogniwach, zeszlifować niestety, bo się uszkodzi prowadnicę do końca.
Jeszcze gdyby nawet łańcuch spadł, nie uderzy w tłumik.
Aha.
No, boczek ma osłonę, która ochroni tłumik i, i całą resztę.
Tak. Mhm. No tutaj jeszcze jest ścianka dodatkowa.
No, w niektórych pilarkach zdarzało się, że spadał dziurawy tłumik.
Tak?
Tak, bywały takie przypadki.
Trochę żeście tych pilarek sprzedali. Z tej...
Tak, już kilkadziesiąt, kilkadziesiąt już około roku sprzedajemy.
Mhm. Ja mam na kanale kobietę, która też y, lubi sobie pobawić się pilarkami. No, może nawet ma to konieczne do, do pracy, do przygotowania opału. Więc te pilarki lekkie to na pewno będą też dobre dla kobiet po prostu.
Bardzo lekka przy spokojnych pracach wystarczy.
No.
Regulacja wypływu oleju jest od góry, nie jest schowana.
Od góry. A masz mały, masz, masz mały śrubokręcik, żeby zobaczyć, jak to...
Jedna czwarta obrotu.
Ale są zatrzaski?
Nie, to jest płynnie.
Mhm, tu jest płynnie. Tutaj nie ma zatrzasków, jest płynne. Nie ma takiej jakiejś stałej pozycji. Jest tylko pokazane, że plus to jest w lewo, odkręcamy. Jak zakręcamy w prawo, to jest minus, czyli mniej podaje. Ja zawsze pracuję na maksymalnej dawce oleju na każdej pile u mnie. Ale wy możecie sobie ustawić w zależności od rodzaju drzewa. Do sosny trochę więcej, do liściastych trochę mniej, nie wiem jak wy. Ja wszędzie równo daję na maksa. No dobrze, zobaczmy kolejną pilarkę, mimo że ona jest identyczna,
Sam korpus nie, nie różni się niczym, różnica jest tylko w uchwycie.
czyli uchwyt jest inny.
Tylko uchwyt jest inny.
Mhm. Bo tutaj, bo tutaj w tej akurat jest te oparcie dla nadgarstka.
Przewodnik jest ten sam, cała reszta ta sama.
Tak?
Tak, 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 tak.
W ten sposób, żeby było oparcie. Tutaj natomiast w tej drugiej niby też coś takiego zostało zrobione, żeby móc czasami sobie tutaj właśnie oprzeć rękę i jedną ręką trzymać, ale ta jest dłuższa i można już dwoma rękoma.
Bardziej, bardziej uniwersalna.
No właśnie.
Yy, rozwijamy? Nie, bo to jest to samo.
E, może zobaczmy w Echo, bo tu skoro jest Shindaiwa, to jest takie same na pewno, a tu też jest to samo, ale zobaczmy.
To jest to samo. Tylko kolor.
Pan schodzi zdejmie lepszy pił Shindaiwy, poprosić ma przeszkolenie dokładne, uruchomienie.
pięćset jeden.
Ktoś kupuje pięćset jeden?
Mhm.
O to może zobaczymy, jak będzie szkolenie, co?
Mm, raczej nie.
Dlaczego?
Będzie na zewnątrz.
Dobrze.
Na zewnątrz pan wyjdzie, ja idę odpalę.
Panie Pawle, zrobimy przerwę, zobaczymy jak pięćset jeden. Co?
Można.
Chodźmy, chodźmy wszyscy razem, co? Słuchajcie, pan kupuje pięćset jeden, jest okazja zobaczyć, jak wygląda przeszkolenie w firmie Amach. Dzień dobry.
Uruchomienie. Do góry włącznik, wyciągamy ssanie, odprężnik. Chowamy ssanie, tak już
A ona ma ten taki chwytak z tym łańcuchem, ten?
Tak jest.
O to, to, tak?
Oto, tak jakby to.
Mogę, mogę pokazać, bo to jest taki uchwyt e, profesjonalny, że nie niszczy łańcucha i nie tępi.
No, no, no.
E,
No bo taki jak tego, no to metalowy, no to no, no, to, no, no, to no, no, no.
taki metalowy, zwykły. To on niszczył po prostu, te, tylko co żeśmy o tym rozmawiali, niszczył prowadzące ogniwa i po prostu prowodnica się później niszczyła. A dlaczego pan decyduje się na pięćset jeden?
No bo taką miałem pięćdziesiąt centymetrów i taką chcę mieć taki mocny.
Dobry wybór, trzeba przyznać. Rzadka okazja sfilmować, jak ktoś kupuje taką maszynę.
A czemu olej kapie?
Olej kapie, bo to co nie poszło w trucinę z łańcucha, się zasłonę wyrzuci
To każdy o to pyta.
Aha, no, no.
Normalna sprawa.
i to wyleci, tak?
Tak?
Mhm.
Tutaj musi wyrzucić. Tutaj mamy dostęp do filtra powietrza. Odkręcamy. Za mało wkręciłem. Zdejmujemy filtr powietrza. Ściągamy. Jego można myć w wodzie z płynem do naczyń, dobrze wysuszyć i on się jeszcze rozbiera na pół, tak?
Wysuszyć. Aha, nie składa się.
Już teraz nie będę rozbierał. Tutaj normalnie się rozbiera.
No, no, no nie, no to niech tak zostanie.
To wysuszyć i zakładamy z powrotem. Tu mamy dostęp do świecy, tak?
Mhm. No lekko tutaj, fajnie.
Naciąg łańcucha mamy tutaj, luzujemy sobie dwie śrubeczki i naciągamy.
Mhm.
Olej, tak jak w każdej, tankujemy tutaj, z przodu bardziej, tak, do smarowania łańcucha prowadnicy, benzyna, mieszanka jeden do czterdziestu.
I tak cały czas, tak?
Tak, nie zostawiać paliwa do końca, wypalać na dłuższe postoje, bo później będzie problem z rozruchem i tak
No, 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 no.
To pan już pewnie jak miał piłę, to już wie trochę rzeczy, nie?
dalej.
No, to ten.
Coś, jakieś pytania jeszcze?
A jaką pan miał, jaką pan miał, miał pan wcześniej?
Ja miałem trzysta pięćdziesiąt jeden Husqvarna do tej pory.
Dobra. Też profesjonalna.
Dobra, ja dwadzieścia lat ja miałem.
Mhm. E,
Coś, jakieś pytania?
my uciekamy sobie, pogadajcie jeszcze. E, powodzenia.
E, numery te wpisane, tak? Do książki.
No dobrze. E, czyli tak. Tą żeśmy wam pokazali, jak jest zbudowana. E, czyli identycznie ta sama blacha, ta sama blacha, sprzęgiełko identyczne, mocne, potrójne. No naprawdę, to zaszokowany jestem. W głębi tak samo widać tam w karterze kanały przepłukujące. Blacha już wspomniałem. Ogranicznik profesjonalny, obracający się, nie niszczący ogniw prowadzących. Wszystko to samo, tylko dołożona jest ta rączka. Żeby nie... Tak?
Tylko nic innego.
Tak.
Reszta jest ta sama.
Mhm. A weź, Paweł, pociągnij za rozrusznik. To tęgo idzie czy lekko? Leciutko, co? W miarę. Ale czuć spręż, nie?
Z ogromnym oporem, ale lekko. Tak.
Czuć spręż. No cóż, to nam przygotowała firma Yamabiko i powiem wam szczerze, że te klasyczne rozwiązanie tradycyjnego silnika pozwala na zrobienie małej pilarki. X-Torq niestety już są to większe konstrukcje, do większych się daje, do małych raczej już nie. Co jeszcze można by było powiedzieć o tych pilarkach? No, największą zaletą kompaktowa budowa, malutkie, wszędzie można wziąć, schować włączniki przed uruchomieniem stop. Gaszenie już tutaj bardzo takie są nieprzeszkadzające w ogóle. Tutaj czasami niektórzy narzekali, że ten włącznik tu jest, ale tutaj już go nie ma. Także pompka paliwa oczywiście, żeby łatwo. Jak będziemy mieli okazję, słuchajcie, hmm, odpalić taką, będzie używana, jakaś przyjdzie do serwisu, czy na przykład do e, sprawdzenia, czy poprawnie działa, to pokażemy, jak się nim nie. Korki wlewu.
Są zamienne, takie same.
Czyli rozmiarowo jest identyko, tylko się kolorem różni. Z jednej strony nalewamy paliwo. Nie, nie pomylić.
Duże otwory. No lepiej nie.
Lepiej nie pomylić, słuchajcie. No dobrze, że są właśnie te różne kolory. Czyli u góry jest paliwo, a u dołu jest olej, czyli tradycyjnie można powiedzieć.
Tak.
E, ma taką z przodu małą ostrogę metalową, nie plastikową, to też jest zaleta. Plastikowa to plastikowa, metalowa to inaczej się w ogóle w drzewie trzyma. No i co więcej, fajnie, że można je zobaczyć z bliska, podejrzeć. One gdzieś ważą, ja wiem, może z dwa i pół kilograma, może trzy, nie więcej, z tnącym tym elementem. No nie, piórko, waga piórkowa jest dosłownie, no. A ja takich lekkich jeszcze pił nie, nie, nie trzymałem w ręku. Ale dobrze, że są. Przestałem się ich bać po zapoznaniu się z materiałem z katalogu. Wszystko w korpusie, w karterze ze stopu magnezu, solidnie wykonane. W ostatnim filmie pokazywałem pilarkę z Zenocha G Z czterysta, tam też wszystko było na zewnątrz z plastiku, a w środku jak się odkręciło tłumik, to już był stop magnezowy. Więc nie ma co się tych pilarek małych bać, one są bardzo solidnie wykonane. No wiadomo, e, dużych dębów, byków, jakichś topol przydrożnych nie będziemy tymi pilarkami wycinać, ale inne są to zastosowania dla tych pił i dlatego je pokazujemy. Były zapytania na kanale, więc macie już możliwość z bliska przyjrzenia się, jak to wszystko się otwiera, jak to wszystko wygl- wygląda. No, bardzo ładne pilareczki. Słuchajcie, e, fajnie się stało, bo e, klient przyniósł taką jedną małą pilareczkę e, Shindaiwa dwieście pięćdziesiąt W S. E, trochę pochodziła u niego, przyniósł na przegląd, nic tu nie było zepsute.
Było, nie paliło.
Nie chciała palić?
Odwrotnie było zatankowane.
Odwrotnie była zatankowana. No to już wiemy, jakie są tutaj różne zdarzenia się zdarzają, czyli te dwa korki to uwaga, żeby nie pomylić. Bo zaraz się, no i co się stało? Nic na razie się nie stało, nie, co nie mogło odpalić? No na oleju nie zapali, nie?
Nie, nie paliła, nie paliła. Po, po wylaniu paliwa, przy pompo-, wylaniu oleju ze zbiornika paliwa, przy pompowaniu, pilarka zaczęła chodzić.
Czyli po prostu olej poszedł do, do gaźnika, zatkał wszystko, pozaklejał, trzeba było to wszystko oczyścić, umyć, nalać właściwie i dalej piła chodzi. Zresztą taka pomyłka to ona za wiele nie narobi bałaganu, tylko tyle, że nie można uruchomić. Zepsuć nic nie zepsuje.
Mm, można.
No czyli co?
Zdarzały się przypadki zatarcia pompki oleju.
Mhm. O.
W niej była benzyna, tak jak było tutaj.
Mhm.
Ale tutaj jest wszystko ok.
To co, bierzemy ją i mamy okazję sprawdzić yy, yy, na pniu, który mamy z tyłu na zapleczu sklepu. Tego obejścia jeszcze nie znałem, także poznamy to obejście. Jest krótsze. Tutaj żeśmy, słuchajcie, testowali ostatnio czterysta czterdzieści sześć przy pięćset jeden. Taki mają fajny stojaczek malutki zrobiony i zaraz zobaczymy, jak się ją uruchamia. Pompką trochę zagadała.
A teraz ja spróbuję. Paweł, trzymaj. Słuchajcie, tutaj taka sprawa jest. Yy, tutaj akurat właściciel zastosował łańcuch półdłuto, dobrze, ale te półdłuto Oregona akurat te jest dość takie szerokie i stawia większy opór. Starajcie się, kupujecie łańcuchy, żeby miały węższy. No, lepiej jest jak szerszy, bo nie zapycha się ten łańcuch. No ale e, dla takiej delikatniejszej piły z mniejszą mocą starajcie się te łańcuchy e, cieńsze kupować. No cóż, zaraz zobaczymy, jak ona działa. Tak jak tutaj Paweł stosował e, ssanie, ja już nie będę.
Już nie.
E, stop, czyli teraz start jest.
Tak.
Pompka, nie będę jej używał, ona już pracowała, więc tylko uruchamiam. Może tak, co?
Nie, nie.
Tak? Gitas. Fajna maszynka. Ciekawe, jak ma ustawione podawanie oleju. Warto by było jeszcze sprawdzić.
U góry.
U góry zapomniałem, u dołu szukam, a tutaj właśnie jest ta śrubka. Trzeba było podać więcej trochę oleju, tak?
Prawie maks.
Słuchajcie, no cóż, polecam Wam taką pilarkę w środku na stopie magnezowym, malutka, leciutka, waży tak, nie wiem, na pierwszy rzut oka to się daje półtorej kilo, może dwa, dwa i pół z tnącym, nie?
Chyba, chyba dwa i pół.
Chyba dwa i pół kilo. Fajna maszynka. Dla e, dekarzy, dla cieśli, dla, mm, dla wszystkich, nie?
Majsterkowicza.
Tak, dla majsterkowicza, żeby nie mieć kajdana w domu. Także taka fajna pilareczka. Mam, mogliśmy zobaczyć, jak się nią pracuje. Jeszcze raz ją uruchomię. Aha, zawsze zapominam. Zawsze zapominam, że start włączyć.
I ta pilarka się nie boi roboty, także fajnie, panie Pawle, dziękujemy serdecznie za możliwość zobaczenia, zaprezentowania tej maszyny. Wielu czeka na takie materiały, żeby zobaczyć. Pozdrawiamy serdecznie. Do widzenia z Białegostoku, z firmy Amach.
Tak.
A skąd się wzięła nazwa firmy Amach? Ostatnio pytałem szefostwo, że to inicjały osób, które zakładały ten serwis, ten punkt właśnie z tymi maszynami. I już teraz wszystko wiemy. Do widzenia.